Szkoleniowiec GKS Wikielec. Panie trenerze, jakbyśmy chcieli ocenić to no niezbyt dobre spotkanie dla Wikielca.
No dokładnie, na pewno nie tego się spodziewaliśmy. Chcieliśmy to spotkanie wygrać. Nie chcę tutaj absolutnie tego gdzieś szukać sobie usprawiedliwienia w tym, że no byliśmy dzisiaj mocno osłabieni, ale zawodnicy, którzy wyszli dzisiaj na to spotkanie, też powinni dać odpowiednią jakość i zrobić wszystko, żeby to spotkanie wygrać. No ale po raz już kolejny tracimy bramkę po naszym takim ewidentnym błędzie. Zbyt łatwo te bramki przeciwnik dzisiaj nam strzelał. Wychodzimy na drugą połowę. No, jeszcze w pierwszej wyglądało to na początku obiecująco. Mieliśmy kilka sytuacji po stałych fragmentach gry, po uderzeniach piłki głową, ale wszystko bronił dzisiaj no, bardzo dobrze dysponowany bramkarz gości. No i tak jak mówiłem, bramka otwierająca troszeczkę nam oczywiście tutaj mocno podcięła skrzydła. Wynik do przerwy się utrzymał niezmieniony. Już sobie w dalszej części nie potrafiliśmy takiej przewagi uzyskać, żeby wyrównać. No i kolejny błąd przy wyprowadzaniu piłki. Strata bramki szybko na 2-0. No i co z tego, że w tej drugiej połowie prowadziliśmy grę, byliśmy częściej przy piłce niż drużyna Ursusa, ale niewiele z tej przewagi w posiadaniu piłki wynikało. Nie stworzyliśmy sobie sytuacji do tego, żeby strzelić kontaktową bramkę i spróbować się odbudować. No i w doliczonym czasie gry dostajemy jeszcze dwie bramki, które nas no, jeszcze bardziej przybiły. No cóż, zdajemy sobie z tego sprawę, że nie wyglądało to dobrze w naszym wykonaniu i tydzień temu, i dzisiaj. W niedzielę za tydzień w następnej kolejce jedziemy do Radomia. Musimy punktów szukać już teraz wszędzie, gdzie będziemy grać.
Dziękuję.